Sponsorem wiadomości jest restauracja Bistro pod Aniołami.
Bistro pod Aniołami. Jeżeli w jedzeniu szukasz magii. Wyjątkowe miejsce, wyjątkowe menu stworzone przez wyjątkowych ludzi.
Wyłudzenia na wnuczkę, na pracowników zakładu energetycznego, na listonosza to już codzienność. Ale przypadek oszustwa pod tytułem darmowy masaż to innowacyjny pomysł. Tym oryginalnym sposobem posłużyło się dwoje ludzi, kradnąc od starszej siedemdziesięciopięcioletniej mieszkanki Głuchołaz trzysta sześćdziesiąt złotych.
Pomysłów na wyłudzanie pieniędzy i kradzież jest wiele i są coraz bardziej wyrafinowane. Mieszkanka Głuchołaz wpuściła do domu dwoje obcych ludzi, bo oferowali kuszący darmowy masaż.
We wtorek około godziny piętnastej do jednej z mieszkanki Głuchołaz, siedemdziesięciopięcioletniej kobiety, weszły do mieszkania dwie osoby. Podawały się za pracowników ośrodka zdrowia w Głuchołazach, a oferowali darmowy masaż, który miał być refundowany ze środków Unii Europejskiej właśnie dla osób starszych. Kobieta skorzystała z tej usługi. Kobieta z mężczyzną na przemian wykonywali usługę, masowali kręgosłup tej starszej pani. Kiedy po wykonanej usłudze poprosili ją, aby jeszcze przez dziesięć minut nieruchomo leżała w swoim pokoju, oni oddalili się, wyszli z mieszkania. Kobieta wtedy zorientowała się, że mogła paść ofiarą oszustów. I niestety, kiedy sprawdziła miejsce, w którym trzymała swoje pieniądze, okazało się, że jest to tylko pusta koperta.
Policja ostrzega, nie dajmy się zwieść oszustom, starsze osoby są szczególnie narażone na manipulacje.
Apelujemy oczywiście do tych starszych ludzi o to, aby nie wpuszczali nieznanych im osób do mieszkania, aby nie dawali przede wszystkim też pieniędzy, nie chwalili się, no nie, nie mówili im, jakie zasoby w domu mają pieniędzy, biżuterii. Także no prosimy tu jeszcze raz o, o rozwagę i może troszkę mniejsze zaufanie.
Mieszkankę Głuchołaz wpuszczenie nieznajomych kosztowało bardzo drogo. W gabinetach profesjonalnych dwudziestominutowy masaż kosztuje około dwadzieścia pięć złotych. Starsza pani nie tylko zapłaciła więcej, aż trzysta sześćdziesiąt złotych, ale usługa, która powinna nieść relaks, w efekcie wywołała kolejną zmarszczkę.